Zaczęliśmy szukać nowego biznesu zupełnie niezwiązanego z naszą dotychczasową działalnością, która pozwoli nam rozwinąć się w biznesie takim, który ma przyszłość i będzie się długofalowo rozwijał. Dowiadując się o tym rynku dowozów, o historii Stavy, o tym wszystkim, co robi Stava, dlaczego i po wszystkich analizach związanych z tym biznesem stwierdziłem, że jest to jak najbardziej dobry pomysł na to, żeby się tym zająć i z chęcią do tego żeśmy przystąpili i w tym momencie działamy jako franczyzobiorca Stavy w Gorzowie. Dla mnie model franczyzowy Stava to jest jakby rzecz, która mnie jakby zachęciła do tego. Po pierwsze, jest to firma, która już ma ustabilizowaną pozycję na rynku, jest profesjonalna, pracuje na profesjonalnym oprogramowaniu, sprzęcie i tak dalej, i tak dalej. System Stavy jest bardzo dobrze pomyślany, jest w stanie naprawdę mocno jakby przyspieszyć dowozy, zoptymalizować kolejki kurierom w odbiorze posiłków z restauracji, w ustalaniu tras dowozów, zwiększaniu efektywności dowozów. Bez tego systemu byśmy trochę mogli błądzić jak ci dzieci we mgle. Nie wiedzielibyśmy, gdzie pojechać i co zrobić. Ten system przekazuje nam dużo informacji, a także działa na korzyść, żeby ta efektywność i czasy dowozów były coraz niższe, a nasi restauratorzy byli coraz bardziej zadowoleni z ze współpracy z nami. Głównym moim zajęciem to jest jakby kontakt z restauratorami. Rozmawiam z nowymi restauratorami, którzy są chętni do współpracy, podpisuję z nimi umowy, jakby zajmuję się całym szkoleniem kurierów. Oczywiście też zajmuję się jakby sprawami technicznymi, czyli mamy trochę sprzętu, mamy telefony, mamy terminale płatnicze, mamy samochody.
Fajnie, że jesteśmy podzieleni, uzupełniamy się. Andrzej ma swoje sprawy z kurierami, restauracjami, ale z kurierami, żeby ich przeszkolić, a ja znowu jestem od drugiej strony, od właśnie takiego matkowania im i też od spraw i finansowych, księgowych. Także tutaj ta szala jest na równi. Jak on beze mnie nie by nie był, ja bez niego bym nie była. Dlatego mówię, fajnie tu się uzupełniamy. Rano wstaję, kurierom przydzielam samochody, sprawdzam, czy są ci pierwsi w pracy, żeby nie było żadnego spóźnienia. Samochody działają, sprzęt działa, chłopaki jadą.
Stava pozwala mi się oderwać od rzeczy, które w mojej akurat branży są stałe i monotonne, a działalność Stavy cały się czas rozwija i cały czas się zmienia. Tak? To, to są wyzwania, to są wyzwania biznesowe, które jakby dają też satysfakcję, że rozwijamy się, mamy więcej restauracji, idziemy do przodu, zwiększamy flotę i to jest coś, co człowieka, uważam, który chce prowadzić biznes, może tylko cieszyć. Tak? Jest ciężka praca, ale też jest satysfakcja tego, że się działa w firmie ogólnopolskiej, dobrze ugruntowanej i dającej jakby pozycję rynkową i markę jako Stava. Jesteśmy widoczni na mieście, rozwijamy się, ludzie w Gorzowie coraz częściej wiedzą, kto przywiózł posiłek, że to była Stava i tak to chcemy, żeby działało.
Na początku uczyliśmy się na błędach, to od razu wszystkie, wszystkiego nikt nie wie. Czyli z dnia na dzień mamy jakieś doświadczenia, jesteśmy też mądrzejsi, nie o te doświadczenia, czyli idziemy cały czas do przodu. Czyli na początku mieliśmy ileś tam samochodów i mało kurierów, teraz mamy coraz więcej samochodów, coraz więcej kurierów, coraz więcej restauracji. Poleciłabym wszystkim wejście do sieci franczyzobiorców ze względu na to, że jest to biznes, który jest rozwijający i rozwija też człowieka. To nie to, że tylko Stawę, ale też i samego siebie.